Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak uszyć taki oto gorset dla lalki. Potrzebujemy dwóch pasków z tkaniny i jednego wkładu. Ja tutaj mam tkaninę usztywniającą, ale może być nawet płótno. Czyli tak, dwa paski z materiału mają 17 na 4 i również wkład. Poza tym potrzebujemy jakiegoś materiału do ozdoby. Ja tutaj mam materiał w paski i on ma 33 cm długości i 4 cm szerokości. Ten pasek, jak widać tutaj ja już go zaprasowałam sobie na połowę, czy tam złożyłam. Następnie obydwa końce tutaj do środka, w ten sposób z jednej strony i z drugiej strony do środka. Następnie tutaj należy wciągnąć fastrygę i następnie zmarszczyć. Czyli będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób, jak już będzie zmarszczone. Teraz długość tego zmarszczenia musi mieć 13 cm, czyli później to będzie przyszyte tutaj do dołu. Pierwszą rzeczą będzie przyklejenie wkładu, czyli wkład klejowy naklejam na lewą stronę tkaniny. O, gdy już to przykleimy, możemy spokojnie teraz wziąć naszą tkaninę prawą stronę do prawej, w ten sposób. O, gdy już jest przyklejone. Następnie możemy to przypiąć szpilką, żeby nam się nic nie przesuwało. Składamy to na połowę i wycinamy mniej więcej w ten sposób. Tutaj środek zostawiamy nietknięty, a obcinamy tutaj z tyłu około centymetra. I to dość długo obcinamy i zostawiając tylko tutaj na środku. O. Gdy już to zrobimy, otrzymamy coś takiego. Czyli tu jest wkład już klejowy, tu jest tkanina i jest właśnie wycięte około centymetra. Zszywamy nasz gorset tutaj górę, czyli zaczynamy tutaj od boku, tutaj u góry i tutaj pół centymetra mniej więcej szew. Czyli jeżeli już wytniemy nasze półkole, o w ten sposób, o, należy zszyć gorset, czyli zszywamy tutaj na pół centymetra, później następnie całą górę na około pół centymetra i tutaj do dołu. Gdy już zszyjemy nasz gorset na około pół centymetra, możemy spokojnie teraz to wywrócić na prawą stronę. Z jednej i z drugiej strony. O. Teraz tutaj staramy się tak ładnie to wywinąć, żeby nam tu O, wychodziło ładnie wszystko. Z tej strony, gdzie była klejonka, zrobimy prawą stronę naszego gorsetu. Składamy tutaj ładnie na połowę. Tu jest środek gorsetu. Tak. Teraz około 1 cm z jednej strony i około 1 cm z drugiej strony. I tak mniej więcej około centymetra od góry. Czyli teraz tak, tu w tym miejscu i w tym miejscu musi się kończyć moja zaszewka. Przekładam to na lewą stronę mojego gorsetu. Składam sobie równo tutaj u dołu i zszywam naokoło tutaj pół centymetra i tu do szpilki. Tak samo z tej strony. Składam sobie tutaj równo u dołu i na pół centymetra. Teraz tą szpilkę, która była tutaj na środku, możemy spokojnie sobie wyjąć. Gdy już użyjemy zaszewki, tak to będzie wyglądało. Następną rzeczą będzie właśnie przyłożenie naszej koronki już przygotowanej wcześniej, zmarszczonej, naszej takiej falbanki kolorowej i przykładamy tutaj przy samym brzegu, bez zmarszczenia, tak mniej więcej na około 2 cm. Później tutaj wszystko zmarszczone i tu na końcu również zostawiamy naszą tkaninę, naszą falbankę bez zmarszczenia około 2 cm. Czyli proponuję tutaj to wszystko ładnie przyfastrygować, następnie przystebnować i obrzucić na maszynie. Gdy już przyszyjemy i obrzucimy, możemy teraz podłożyć naszą falbankę do góry, o w ten sposób, i przystebnować tutaj bliziutko na tkaninie. Gdy już to zrobimy, będziemy mogli przyszyć rzep. Ja tutaj proponuję do prawej strony przyszyć rzep miękki, o w ten sposób, a tutaj do lewej strony przyszyjemy rzep twardy, o w ten sposób. O. Ja tutaj już przyszyłam rzep miękki, rzep twardy, tak jak mówiłam, obrzuciłam, przestebnowałam. Tutaj u góry jeszcze przyszyłam sobie takiego małego kwiatka, można przyszyć co się chce, można tylko ściągnąć tak troszeczkę, żeby ten obwód tu u góry był ciut mniejszy. I teraz już jeszcze powyciągać wszystkie nitki, które gdzieś tam są. I możemy już teraz przymierzyć nasz gorsecik. Czyli zakładamy go sobie tutaj. O, i zapinamy. O. Ja chciałam, żeby on był właśnie taki malutki, żeby było widać na przykład te spodenki takie ładne. O, tak to wygląda. No to do następnego razu. Myślę, że nie był trudny.